Cześć, z tej strony Bart. Dzisiaj mam dla Was kolejny kalendarz serii Erotyczne Kalendarze dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a w dzisiejszym odcinku jest to firma E I S. Jeżeli interesują kogoś poprzednie kalendarze, znajdują się tutaj, a my przejdźmy do dzisiejszego. Jest bardzo fajny. Otwiera się prawie jak książka, bo tylko pierwsza strona. Ale zobaczcie, jaki fajny. Wszystkie numerki ładnie widać. Oczywiście jeszcze jest jedna ważna informacja. Na ten kalendarz jest konkurs. Wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie filmu. Kalendarz nie zdradza zawartości, więc jeżeli ustawicie go pod choinką, to wcale nie będzie przypału przed rodzicami czy jakimiś znajomymi. A wiadomo, najważniejsze jest to, żeby spędzić święta miło i przyjemnie. Więc przejdźmy do otwarcia kalendarza. Aż jestem ciekaw, co zawiera. Cześć, witajcie z bliska. Zaczynamy otwierać kalendarz. Niestety te okieneczko delikatnie się wgniotło, ale myślę, że to nie przeszkadza w niczym. Na pewno się nie uszkodziło. A my przejdźmy do zawartości. Zaczynamy od okienka z numerem jeden, które jest tutaj, a zawiera. Jest to olejek do masażu sto mililitrów. Włożymy sobie okienko teraz odwrotnie. Numer dwa. Hop. A co zawierasz? Jest to zacisk do penisa. Wkłada się go w tego i przyciska. Cak. W okienku również znalazł się Gucci na dziesięć euro. Numer trzy. Bardzo duże okienko. Hop. Zaraz zobaczymy, co zawiera. Jest to taka fajna kuleczka na patyku z pióreczkami, więc idealna na grę wstępną. Ze względów higienicznych nie chcę otwierać żadnych opakowań, ponieważ kalendarz jest do wygrania. A jeżeli uda mi się to znaleźć, to właśnie będzie teraz. Numer cztery. Hop. A co zawiera? Jest to wibrator z takim cypelkiem w kształcie takich kulek połączonych ze sobą. Na pewno urozmaici doznania. Numer pięć. Akurat jest obok. Hop. A co zawierasz? Ho, ho. Jest to masażer z takimi metalowymi kuleczkami, a z tyłu rękę wkłada się w ten sposób i możemy masować partnerowi całe ciało albo samemu sobie. Fajna sprawa. Numer sześć. Hop.
Są to rajstopy albo jakieś takie alabody. Jeżeli to znajdę, będzie teraz. Fajne. Numer siedem znajduje się tutaj. Hop. A co zawierasz? Są to trzy erotyczne kulki do gry oznaczające miejsce, pozycję oraz zabawki, które można do tego użyć. Urozmaica to zabawę. Numer osiem mamy na wierzchu. Jest to silikonowe dildo do odbytu lub do pochwy z takim dzyndelkiem. I tutaj jest takie kółeczko do chwytania. Numer dziewięć, znowu jakieś wielkie. Jest to lina do związania, skrępowania lub innych rzeczy, które macie ochotę. Słyszałem o takim patencie przywiązania kogoś do grzejnika i iść na piwo, ale co złego to nie ja. Numerek dziesięć. Hop. Ciężkie. A zawiera? Jest to żel do seksu analnego na bazie wody. sto mililitrów. Używałem tych produktów i te są naprawdę fajne. Numer jedenaście. Jest to nakładka na palec, penisa lub co byście chcieli. Możecie również założyć to na te dildo, w razie co. Z takimi wypustkami. Numer dwanaście. Hop. Jest to mały wibrator na palec do stymulacji łechtaczki. Wkłada się go tak i ładnie masuje. Na pewno przyjemne. Numer trzynaście. Hop. Jest to świeczka do masażu ciepłym woskiem, kokosowa, całe czternaście mililitrów. Fajna zabawa. Numer czternaście mamy tutaj na wierzchu. A zawiera. Jest to korek analny z takim diamencikiem z tyłu. Numer piętnaście. Hop. Są to kajdanki z futerkiem.
Fajne urozmaicenie, również jak i tutaj sznur. Sznur z zeszłego roku używam również do ciągnięcia sanek. Więcej zastosowań. Numer szesnaście. Hop, hop. Do tatusia. Jest to wibrator z taką fajną wypustką z tej strony. Numer siedemnaście. Mamy obok. A zawiera. Co zawiera? Hop. Jest to męski masturbator, tak zwane jajko z silikonową pochwą. I dodatkowo jeszcze w środku jest mała torebuszka z żelem, żeby można było go od razu użyć. Numer osiemnaście. Ale upchane okienko. A to jest fajne. To jest masażer ładowany U S B i to tak wibruje całe. Drrrt, drrrt. Numer dziewiętnaście. Hop. Jest to olejek do masażu. sto mililitrów. Te olejki naprawdę są dobre. Numer dwadzieścia. Hop. Pod numerem dwadzieścia mamy skórzany page. Tu jest twardy element, a tutaj są te fajne witki, żeby i tak naparzać, jak zasłuży, nie? On albo ona. Numer dwadzieścia jeden mamy tutaj. Hop. Co zawierasz? Okieneczko przecie. Jest to korek analny z takim uchwytem. I są kuleczki. Raz, dwa, trzy. Numer dwadzieścia dwa. Mamy prawie na środku. A jest to? Jest to silikonowa nakładka na palec do stymulacji łechtaczki lub innych miejsc, w zależności kto co woli. Numer dwadzieścia trzy. Hop. Jest to orgazmus żel, czyli inaczej mówiąc lubrykant sto mililitrów, zwiększający doznania. Zostało nam ostatnie okienko, więc zobaczymy, co się w nim znajduje. Otwieramy ładnie. Hop. Jest to womanizer do stymulacji łechtaczki powietrzem, bezdotykowo, razem z kablem U S B i ładuje się na magnes. Tutaj przykładamy, więc jest wodoodporny do jakiegoś tam stopnia. Bardzo fajnie wygląda, tak profesjonalnie. A w środku jeszcze mamy... Co to jest? Co to jest? Jeszcze dodatkowo jest Guczeń, czterdzieści procent na zakupy w sklepie, ale nie będę wam go pokazywał. Hop.
Doszliśmy do końca, więc zapraszam na podsumowanie. Witajcie w podsumowaniu. Kalendarz kosztował sześćdziesiąt dziewięć euro i dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Cała zawartość leży przed Wami. Oczywiście okienko numer dwadzieścia cztery jest najlepsze i to pewnie kosztowało podobnie co cały kalendarz, więc już na, dla, nawet dla samej tej rzeczy warto kupić go. Mamy tutaj dwa lubrykanty i dwa oleje do masażu. Bardzo fajna sprawa. Naprawdę porządne są. Godne polecenia. Świeczka do masażu ciepłym woskiem. Naprawdę fajnie. Oczywiście ten wosk nie topi się w takiej temperaturze jak zwykła świeczka. On jest troszeczkę szybciej topiący się. Więc się nie poparzycie. Oczywiście możecie robić to zwykłą świeczką, ale te są naprawdę dedykowane do tego. Oprócz to jeszcze są kokosowe. Kokos to jest mój smak. Kalendarz kosztował sześćdziesiąt dziewięć euro dziewięćdziesiąt dziewięć centów, a wartość, którą zawiera, jest szacowana na sześćset pięćdziesiąt euro, czyli jest naprawdę dużo do przodu. I jak już wspomniałem, sam ten element, czyli łomani-, womanizer, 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 on może być, że przewyższa wartość tego kalendarza. Fajna sprawa, naprawdę mi się podoba. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrybujcie ten kanał, udostępniajcie go gdzie się da i trzymam za was kciuki w konkursie. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć! Kalendarz adwentowy zmienia znaczenie, kiedy myślicie o kanale Tosty Team. Tak musi być. Miłego dnia.